Cześć Gustaw. Siemka Globusik. Cześć Sopka, siemaneczko. Cześć Przemysław, cześć Ganga. Ale powiem wam szczerze, że strasznie jak przez mgłę kojarzę tego Source'a, a grałem w niego, mam paręset godzin nawet, jak nie więcej rozpierdzielonych, a nie kojarzę dokładnie tego już. Miasto, a ty teraz patrz, jak lecę na miasto. Scenę muszę schować, żeby nie było lików. I to jest to, co mówiłem, trzeba w ziemię celować, żeby trafić. Kurde, w końcu kałaszek jakiś. No niestety, i to jest właśnie to, że trzeba w ziemię celować i tego tu nie lubię, bo w normalnym CS-ie powiedzmy taka będzie różnica, a tu trzeba aż w ziemię najebać. Nie wiem, ja nie umiem. Totalnie nie umiem, no nie? Momentami. Kurwa, kiedyś człowiek, kurwa, po 30-40 kili robił na tych CS-ach, a teraz, kurwa, nie wiadomo jak nawet mierzyć dobrze, no nie? Gdzie asasyn? Nie mam asasyna, nie kupiłem, wiesz? Nie kupiłem asasyna. Kurwa, nie wiem, totalnie nie wiem. Nie wiem. Ja mam problem z dźwiękiem tu. Ja mam problem z dźwiękiem. Nie jestem w stanie określić dokładnie pozycji kogoś, jak strzela. I nie wiem, czy tylko cześć Krzychu, czy tylko ja tak mam, czy jest coś z moimi ustawieniami nie tak, czy po prostu ogólnie tak jest. Grałeś kiedyś Source'a. Grałem Source'a 1.6, Condition 0. Ja grałem w CS-ki, wiesz? Ja grałem w CS-ki, tylko że ja zupełnie inaczej pamiętam to celowanie, no nie? Ja zupełnie inaczej to pamiętam i mówię całkiem szczerze. Nie wiem, ja słyszałem za mną nóż, jak ktoś wyciąga. Wkurwia mnie ten dźwięk, nie chce mi się przez ten dźwięk grać. Ja słyszałem, że ktoś za mną nóż wyciąga. Ciekawe bardzo. -1. Nie ma! Nie wiem, nie chce mi się w to grać, stary. Idealnie mam celownik i ściągam celownik i nie dostaje się nic. No, zobacz to. Zobacz. Tu masz gościa, nie wiem, ściana. Patrz, tak jakbyś miał tu gościa.
Zobacz. Wszystko tu kurwa leci, widać? A kulki nie lecą. I ja nie wiem dlaczego i się zastanawiam właśnie, o co chodzi. Ale fajnie tak sobie przypomnieć, ci powiem po tylu latach, że się grało w coś. Mi to najbardziej wszystkich...
Ty grałeś Source'a?
No, przecież ja mam 700 coś godzin w niego na tym koncie. Ja kiedyś grałem dużo w Source'a, ale nie pamiętam go zupełnie, powiem szczerze. Zupełnie inaczej go kojarzyłem, pamiętałem. No ale też update'ów dużo było jakichś, no nie? Ale no ja coś tam grałem. Ale najlepszy dla mnie był zawsze Condition Zero, mi się najbardziej podobał z wszystkich. Do dzisiaj mam na liście życzeń i nie dali mi.
Nie no kurwa, Condition Zero przecież nikt w to nie grał.
No grali ludzie właśnie, grali, grali, tylko dużo ludzi właśnie nie wiedziało, bo to była taka przejściówka. Tam pierwszy raz miałeś te flesze takie, co dostawałeś i piszczało ci w uszach i miałeś ciemno, to było wszystko w Condition Zero pierwszy raz i dopiero to przenieśli później do innego CS-a. Przynajmniej ja tak to pamiętam, że jak z 1.6 na Condition Zero wszedłem, to pierwsza rzecz, która mi się bardzo podobała, to były właśnie te flesze i te dźwięki w uszach. Dla mnie to było takie wow i dlatego mi się bardzo podobało.
Nie wiem, ja chwilę tam grałem w te Condition Zero, sekundę.
Tam się czarny ekran robił po flashu i piszczało w uszach. Na serwie, na którym grałem, no nie? Wygodnie mi się siedzi, tak. Ja nie wiem, gdzie te kulki lecą po prostu. Ja nie wiem, gdzie te kulki lecą i to mnie bardzo denerwuje. Bo ja strzelę w ścianę i normalnie leci. A jak jest człowiek, to nie dostaje. Z takiej odległości tak samo. Zobacz, w poprzek. Nie ma opcji, że ktoś... A nie dostaje. Nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem. Po prostu nie wiem, co się kurwa dzieje. Ja mogę z długości mapy pierdolnąć z kałacha i będzie, a graczy nie zalicza z jakiegoś powodu. Zobacz. I te kulki kurwa są. A model nie dostaje. I nie wiem, czego to jest wina. A model postaci nie otrzymuje obrażeń, nie zalicza obrażeń. I się zastanawiam, o chuj chodzi, no nie? Przez to. Nie wiem, nie rozumiem tego, no nie? To się dziwię? Nie wiem, grałem kiedyś w tą grę i nie było takich rzeczy. Mordo, grałem w tą grę i nie było czegoś takiego. Było bardziej zbliżone do CS-a Globala niż tutaj do tego. A tu jest, nie wiem. Nie wiem, co jest grane. Jest coś nie tak. Bo ja grałem kiedyś w Condition Zero i to nie było w taki sposób. Normalnie działało to, no nie? A tutaj nie wiem. Może po tych update'ach, co zrobili, kurwa, wszystkie coś zjebały w tej grze, nie wiem. Zupełnie inaczej pamiętałem tego Forza, no nie? Czym się różni Rzutka? Silnikiem przede wszystkim, ale ja pamiętam inaczej ten silnik. Zobacz, te kulki powinny dostać. Ja mogę ci z 4 razy większej odległości strzelić przynajmniej 3 lub 4 kulki w punkt. Tu po prostu kurwa nie siada.
Nie wiem, nie rozumiem tego. Bombę też inaczej w Source'ie pamiętam. W ogóle tu dziura była na gali, pamiętam w Source'ie, że można było zeskoczyć na dół. Nie wiem, inaczej pamiętam to wszystko. Inaczej. To właśnie nie wiem, dlaczego nie pamiętam tego, no nie? Inaczej się pamięta, no tak, ale ja jestem maniakiem CS-a, ten CS tak nie wyglądał, jak ja grałem kiedyś w niego. Mapę pamiętam, ja w ogóle inaczej tego Source'a pamiętam. Nie rozumiem tego i nie gram niczym innym w tą grę, jak tylko Diglem od teraz. Sorry, nie gram w to kurwa żadną inną bronią. Jest coś rozjebane. Jest coś rozjebane i tak nie powinno być. Zobacz, tak jak suchar był z takiej odległości. Zobacz, to jest nierealne, żeby spudłować. Ja wyjechałem w niego z M-ki, która nie ma rozrzutu i on żył. Mają różne rozrzuty, no ale na każdym CS-ie. Zobacz, stary, tu nie zalicza hitów, to nie ma sensu. No, to teraz zobacz, jaki jest margines błędu, jak pestkuje, a model nie dostaje obrażeń. Wytłumacz mi to w tym momencie. Wytłumacz mi to. Widzisz to różnicę? Że nie ma opcji, żeby on nie dostał tego, a ty mówisz, że 3 razy go trafiłem. Nie wiem, im więcej w to gram, tym mniej mi się chce w to grać i mówię szczerze. Ja nawet słyszę gdzie indziej, że strzela gość niż jest. Ja tu stoję, ja tu głowę dostaję. Jak ja tu głowę dostałem? Jak ja tu głowę dostałem w ogóle? Weź mi to teraz.
Co ty robisz?
Nic, sprawdzam, jak dostałem głowę przez kontener człowieku z kilometra, słysząc cię z tyłu. I chciałem zobaczyć, jak to jest kurwa możliwe.
Ty jak kurwa z tyłu.
No mówię, no ja nie wiem, te dźwięki mam rozjebane i wyłączam zaraz te dźwięki, bo to nie ma sensu. To nie wiem, to wy słyszycie inaczej na streamie niż ja, to ja wypierdalam te słuchawki, bo widocznie gówno te słuchawki są, no i słyszę źle. Dziękuję. Nie ma problemu. Nie wiem, mogę ci dać grę z roku, kurwa, nie wiem, 88 i będziesz miał lewa, prawa dźwięk ustawiony. No zdecydowanie, no sorry. Nie wiedziałem, jakim gównem jest ten CS, póki w niego nie zagrałem ponownie, no nie? I to jest złota myśl 2025 CS Source.
Czyli co, Condition Zero?
Nie wiem, wszystkie inne CS-y zupełnie inną mechanikę mają. Nie wiem, ja grałem w ogóle w Source'a i ja nie pamiętam, żeby to było tak rozpierdolone.
Ty, czemu nie strzelasz?
Bo nie będę grał w to dlatego. Jeżeli ty mnie widziałeś szybciej niż ja ciebie, to nie gram w tą grę. Bo ja cię w ogóle nie widziałem.
No nie no, jak kurwa, no przecież stałem przed tobą i strzelałem po pół sekundy.
No nie, kurwa, no nie, bo... No to u ciebie tak było, a u mnie zginąłem od razu. Zajebista gra jest, nie gram w to, kurwa.
To kurwa pokaż szota.
Nie będę w to grał już więcej.
Bez kitu, jeżeli to jest taka gra, stary, byłem wcelowany w punkt, ty wyszedłeś i od razu zginąłem.
No jak kurwa nie gra? No turniej masz do zagrania.
No, nie wiem, już tutaj kurwa leci gdzie indziej niż strzelasz, kurwa, widzą cię goście szybciej niż ty ich.
No bo jest kurwa ten, no jest rozrzut.
Dobra, won stąd, bo ja wytłumaczyłem wyraźnie dlaczego, że mechanika strzelania jest rozumna. Ja wiem, nie rozumiem tego. Nie czuję w ogóle, wręcz przeciwnie, wszystko jest inaczej niż pamiętam. Zobacz, stary, ja się mogę ruszać.
A co myślisz, coś się zmieniło po jakichś update'ach w Source'ie?
Nie wiem, stary, ruszam się na boki jak popierdolony, jak dzika na kucie, strzelam, wszystkie kulki lecą w punkt. W momencie, kiedy się pojawia model, w ogóle nie dostajecie obrażeń. Wytłumacz mi to.
No ale co, to lepiej jest w CS-ie 2 czy gorzej?
Lepiej. Tu nie zalicza uderzeń ci w ogóle. Nie wiem, nie rozumiem to.
Jak, no kula przecież kurwa strzela.
Dobra, nie tłumaczę dziesiąty raz tego samego, bo nawet mi się nie chce. Zobacz, teraz się nie ruszam.
No ale kurwa, no mi wchodzi.
Nieruchomy target. No to będziesz se grał, jak ci wchodzi, no mi nie wchodzi, no nawet jak stoję i się nie ruszam, to nie wiem, co mam ci powiedzieć. Wszystko siada. A w model wychodzisz, patrz.
No widzisz, jak ci weszło? No widzisz?
Chuja weszło. 40 razy w ścianę musiałem zajebać, żeby zadziałało. I po prostu szukam odpowiedzi dlaczego. Dlaczego nie zabijam modelu, który biegnie we mnie? A ty masz IQ 40, kurwa, won stąd, kurwa, śmieciu, co mnie twoje życie obchodzi? Po prostu chodzi o to, że jak wypierdalasz full auto, czy na kucaka, czy cokolwiek i walisz w ścianę, jest spray normalnie 4 magazynków na wielkości 1 centymetra. Jak walisz w model, to nie ma tego tak jakbyś walił w sufit. Po prostu nie zalicza hitów mi i nie wiem dlaczego i to nie ma sensu, żebym grał, jeżeli kurwa zaliczam jeden hit z 70. Bo to kurwa nie ma totalnie sensu żadnego. Ale tu już widzę, że lepiej chodzi ten serwer.
Spierdalaj.
No to przynajmniej kulki kurwa zalicza. 3 strzeliłem, 3 dostałeś. Bo widziałem, jak się ruszałem i z każdym strzałem krew była. Zupełnie inaczej jest niż tam. Jestem, jestem.
Dobra, ja też lecę, bo muszę robić lokowanie.
Luzik. Elo, luzik. To czym się? Elo, elo.
Dobra, do jutra ewentualnie, elo.